Zba...
Załatwimy. Zaraz będę baba, obróć. Nie patrz się jeszcze, bo nieprzygotowana jestem. Muszę tu...
Baba. <laughs> Proszę Państwa, sam tego chciał, sam tego chciał. Uwaga, telewizja. Dzień dobry, jesteśmy z telewizji. Już? Dzień dobry.
Dobry.
Czy może nam pani powiedzieć, na terenie jakiego zakładu się obecnie znajdujemy?
Tego nie mogę powiedzieć, bo to jest tajemnica państwowa. Mogę tylko powiedzieć, że mam pięć złotych od bombki.
Jak pani ma na imię?
Pelagia! Jestem starszą pracownicą w tym zakładzie. Pracuję już tutaj ho, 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 ho. A może i dłużej. Mój mąż i dzieci też tu pracują, a ich zdjęcia są za zakładem.
Przed zakładem.
Za, bo się rozbudowujemy.
Znaczy za starym.
Stary też tam wisi.
Je...
Zakładem jesteśmy bardzo związani, szczególnie przez kasę zapomogową.
Pani się uspokoi, to wszyscy tak mają, prawda? Pani Pelagio, czy pani jeszcze może...
No pewno.
Czy pani jeszcze może nam powiedzieć, jakie bombki produkujecie?
Panie różne, różniste. Tu się robi tak. Kuliste, w kształcie grzyba i cygara.
Yy, cały czas mowa o bombkach choinkowych.
Też. Panie, wie pan, jaki mamy asortyment? <laughs> Od A do N.
Cio, nie, nie.
To się wytnie.
Pani Pelagio, Y, Tutaj widzę, pani ma napisane tutaj na karteczce yy, brygadzist, brygadzistka oraz mistrz zmian. No mistrz się inaczej pisze.
Sama pisałam. Tak coś czasem kombinuję. Jak tak siądę i myślę.
No to prawda, głupieje na starość, ja wiem. No. Niech pani nam powie, ile pani sama takich bombek zrobi?
Sama jak siądę i robię, to zrobię gdzieś ta dwieście osiemdziesiąt trzy.
To jest norma dzienna.
A dla kogo ten wywiad?
To jest dla telewidzów Dziennika Wieczornego.
Oto bez kozery powiem pięćset. A co ja głupia baba? Dziesięć tysięcy!